Witam Was ponownie. Zgodnie z oczekiwaniami otrzymałem mnóstwo pytań. Ech, najważniejszym pytaniem, które sobie sam wymyśliłem, są podatki. Idę do parlamentu, żeby zmienić system podatkowy. Od dwudziestu lat jestem przedsiębiorcą i napłaciłem się w życiu różnych podatków. Podatku dochodowego, podatek obrotowy, jak jeszcze był. Byłem przy prowadzeniu podatku V A T u, e, płaci-, płaciłem koncesję za alkohol, płacę opłatę środowiskową, opłaty dzierżawne, opłaty, podatki od nieruchomości, od gruntów, jeszcze pewnie jakieś tysiące innych, no może setki innych podatków i opłat. Wszystkie te, większość tych podatków mają, ma, ma jedną wadę, ma taką fundamentalną wadę. To są podatki od dochodu. Idziesz do pracy, ciężko pracujesz na chleb, na rodzinę przy, i przy, przychodzi dzień wypłaty i co? I państwo zabiera ci dwadzieścia procent. Chcesz sobie zmienić samochód na lepszy, sprzedajesz samochód, dostajesz pieniądze, w sumie nic się nie wzbogaciłeś, bo przedtem miałeś samochód warty dziesięć tysięcy i teraz masz dziesięć tysięcy, sytuacja się twoja nie zmieniła, ale nie, musisz zapłacić do podatek. Fiskus ostatnio wymyślił, to wszyscy się z tego strasznie śmiali, wymyślił, żeby prezenty na ślub były opodatkowane, prezenty komunijne, żeby były opodatkowane. Generalnie za każdym razem, kiedy człowiek coś dostanie, zarobi, państwo chce z tego dostać działę. To jest pasożytniczy system. Ten system chciałbym bardzo zmienić. Chciałbym, żeby podatki były płacone na państwo, a nie dla państwa. To ludzie mają być e, właścicielami państwa. To państwo ma być dla ludzi, a nie ludzie ciężki dla państwa. Nie jesteśmy chłopami pańszczyznianymi, którzy, pańszczyźnianymi, którzy płacą na rzecz e, e, pana, tylko jesteśmy obywatelami tego kraju i chcąc mieć policję, chcąc mieć wojsko, no musimy się na to, na to zrzucić. Nie musimy się zrzucać porówno, ale nie może być tak, że państwo po prostu wyciąga od nas pieniądze przy każdej możliwej okazji, niczym pasożyt. A jak obywatel zdechnie, tak jak ostatnio przypadek e, pana producenta lodów, e, który fiskus zakwestionował, że nie produkuje lodów, tylko wodę. I mimo że właśnie dowiedzieliśmy się, że pan wygrał w sądzie, to no ale niestety firma nie wytrzymała milionowych zablo- milionów zablokowanych na koncie przez Urząd Skarbowy i padła. I właśnie to chciałbym zmienić. Państwo ma być dla ludzi. Razem z wami. Głosujcie t kropka b sześć a kropka p l. Podniesie w rankingu, ale najważniejsze, żebyście głosowali dwudziestego piątego października. Do usłyszenia, czekam na pytania.